Siemaneczko! Witajcie w dzisiejszym odcinku. Będziemy grać, jak widać, we FNAFa Security Breach i
Dzisiaj jest trzeci odcinek, w którym moja dziewczyna gra w FNAF Security Breach i próbuje przejść całą grę.
na pewno mi się uda!
Tak.
Dobrze.
Dobra, proszę bardzo.
Rozpocznijmy. Tak właśnie, dobra, no to już wiadomo.
Tak właśnie.
Latarynka, bateryjka, jest, świeci.
Latarynka.
Na czym skończyliśmy?
Dobrze.
Co teraz musimy zrobić?
Tak właśnie.
Musimy, to jest zrobione, to jest.
Byliśmy w daycare'ze. Aha, no to teraz już nic nie masz do roboty. To teraz możesz sobie pozwiedzać na przykład.
No i trzeba jakąś misję znaleźć, oczywiście.
No, tak. Tak. Tylko ci przypomnę, że zdobyłaś pierwszy poziom tego.
To już mogę wchodzić w niektóre miejsca.
Office'a, tak, właśnie, czekaj, gdzieś to powinno być w ogóle, jaki masz poziom. A dlaczego tutaj nie ma nigdzie, jaki masz poziom? Trochę bez sensu. Powinno być, tutaj gdzieś się pokazać. No nie wiem, nie ma, nie wiem czemu.
Nie ma.
Nie rozumiem, ale tak. O co ci chodzi?
Sprawdźmy. O, nic, bekłam. Na zdrowie, dziękuję.
A, to na zdrowie, na zdrowie, bekaczko.
Operowa.
Beka, jak rzeka, operowa.
Dobra, ale tutaj mogłam wcześniej.
No oczywiście tak. Czy tam Freddy jest?
O!
O!
O, witamy!
O, okej.
Freddy, na razie cię nie potrzebujemy w naszym składzie. Co tutaj możemy pozwiedzać? Tutaj mogłam wejść wcześniej, mogłam. A, co to?
O! No, <laughs> jak to co?
A, okej.
Wiadomo. Okej, o.
Torba, borba.
Borba, borba. A to w sumie tutaj giftów można poszukać też.
Na pewno jakiś będzie ukryty. Co to?
Na pewno będzie. No co, padzior oczywiście podłączony.
Jakaś karteczka. A no tak. No i tutaj mamy.
A co my tu mamy?
A się zbieramy sobie. Pozytywkę trzeba nakręcić. <laughs> Nie, nie. Ja gdzie mam iść?
Widzisz? Co?
Gdzie mam iść? Bo tutaj bezcelowo chodzę, nie wiadomo gdzie.
No, może do wyjścia najlepiej.
Czyli?
No, czyli może tamtędy, skąd przyszliśmy tutaj w ogóle. Może być bardzo możliwe.
Aha, tędy. Okej.
O! No i widzisz, tutaj musieliśmy iść.
Dobrze. Czemu ja mam latarkę włączoną?
Dobrze.
Bateryjkę.
Nie wiem. Tu.
Gdzie jest ta kurwa?
Możliwe, że i tutaj nawet już nie ma.
O, no to się cieszę.
No chyba, że cię jakiś ten złapie.
Gdzie teraz musimy iść?
No gdzieś, gdzie wcześniej nie mogłaś, bo potrzebowałaś pierwszego poziomu.
Do windy!
O, na przykład. To jest bardzo dobry pomysł.
Muzyczka windowa.
No. Trzeba wywindować troszeczkę się.
A.
No, wiadomo.
Freddy, zapraszam. O, witam.
O. Przyszedł skurwiel.
Mogę? <laughs> Mogę! <laughs> Recenzja smaku w przerwie windowej.
To jest smak. Czemu masz tak dużo? Ja już nie mam. Sorry. 9 na 10.
Dobry, 9 na 10.
Reaper. Tak.
Dobrze, możemy opuścić windę.
Dobrze.
Gdzie nas to wyniosło? Gdzie nas...
Nie, kurwo! A, <laughs> dziękuję, mordeczko, za tą piękną mapę. Bardzo się przyda.
Oh, oczywiście.
Faz mapa, no też dzięki.
Faz mapa, no tak.
No, enjoyuję.
Wiesz, co ci daje ta mapa?
Co mi daje?
Jak sobie wejdziesz teraz w Fazwatcha, to będziesz mieć mapę. Bo wcześniej nie działała mapa. Tak dobrze myślę.
Sprawdźmy to.
Tak mi się wydaje. O, i widzisz, teraz jest mapa.
O!
Czy widać wszystko? Widać chyba wszystko.
Jestem tu, na drugim poziomie.
Tak, owszem.
Na drugim piętrze. Dobrze, gdzie możemy iść? Tutaj, czy jest coś, może mam jakiś mis?
O, loading dock i price counter.
O! Trzeba znaleźć na pierwszym poziomie i trzeba znaleźć prezent, coś tam, coś tam na trzecim.
Aha. No, no.
Dobrze, na pierwsze piętro musimy chyba...
Nie wiem, ale trzecie jest nad tobą, to możesz schodami pójść. To jest takie ułatwienie. A no to pierwsze jest pewnie na dole, w sensie możesz zejść schodami na dół, to masz tutaj wybór.
No tak. Najpierw dawaj na górę.
No tutaj mogę ci powiedzieć, że w ekranie jakby jak się włączyła gra, to było pokazane miejsce, gdzie musisz iść.
To jest to.
Nie, nie, nie.
Jak to nie?
Nie, nie, nie. Jakby tam musisz się dostać, ale że tu jest zamknięte, jak widać, więc nie da się. To musisz jakimś innym wejściem tam wejść.
Dobrze, zaraz znajdziemy to inne wejście.
No, o.
Jakieś poboczne może wejście, coś tutaj?
No, może coś tu jest. Aczkolwiek nie wiadomo. Gdzieś coś na pewno jest tutaj na tym piętrze.
Okej. Ale tutaj przy wejściach? Czy gdzieś może dalej jest wejście?
No gdzieś musisz wejść. No na pewno jesteś na dobrym piętrze. Ale no tutaj są bramki, więc tutaj nie pójdziesz dalej.
Okej, dobra, ja tutaj znajdę zaraz. Mhm.
Aczkolwiek coś tam zawsze można się rozejrzeć i popatrzeć. Tu, tu, tu.
O. <laughs> O kurwa, proszę was.
O, automaciki. O.
No nie.
Aj, aj, aj.
Gdzie zapis? Gdzie zapis?
Gdzie zapis?
Czy tutaj mogę? Nie mogę.
Aj, niestety, no. Tutaj możesz się schować. No to takie, że po prostu się schować możesz.
Mhm. Gdzie jest ta kurwa roksańska?
Nie wiadomo. O, ładowanie jakieś. O, widzisz.
O, tutaj pyk, wchodzimy.
Pyk, pyk. Wiadomo.
I co my tutaj mamy?
Zapis był za tobą, tak w ogóle. Bo, no, tak ci mówię, bo nie zauważyłaś.
Dziękuję za tą informację.
No to.
No nie zauważyłam.
No, dlatego tutaj muszę pomagać trochę, bo jasne.
Jasne. <laughs> Dobrze.
<clears throat> Dobrze.
O, jakie fajne.
<laughs> Mhm.
Dobra. Czy tutaj coś możemy... To może jakiś prezent jest ukryty? Wątpię.
Może coś być gdzieś na pewno. Uuu, la la la, la la la.
Gdzie my tu teraz kurwa wyjdziemy?
Nie wiadomo.
Kto wie, kto wie, kto wie, ten wie.
Kto wie, ten wie, kto nie wie, ten nie wie na przykład.
Aha, ale ty przecież byłam. A nie!
O, jasne, że tak.
Dobrze, udało się.
Z symbolem security coś.
Okej. Czyli musisz znaleźć Price Counter Security Office.
Drzwi.
No. Dobrze. O, to są te drzwi.
Ale to nie są te drzwi.
Oj, bardzo możliwe.
Okej.
Tutaj bardzo możliwe, że będzie trochę zabawy w tym pomieszczeniu.
A kurwa.
No tak, ładowanie.
No kurwa, przestańcie.
A idź.
Roxy, spierdalaj. Nie, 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 nie.
O. Nie. Ale tutaj cię...
Tak, wypierdoliła się.
Oj, dobrze.
Dobrze.
Ale pocieszę cię. Roxy jest głupsza od Chiki. Ona przynajmniej nie sprawdza wszystkiego, tak. Ale też jest problem z nią taki, że ona węszy. Ona może podejść do ciebie i wąchać cię. Czy jesteś w środku. To jest taki ten.
Słyszę jej oddech na ramieniu.
No. Możesz też na Fazwatchu sprawdzić na kamerach, na przykład, czy ona, gdzie ona jest.
Racja.
O, ona jest tam. To ty jesteś tam, ona idzie, a ty jesteś gdzieś tam, no.
Gdzie? Gdzie ona kurwa jest?
To, a czy ty przypadkiem nie jesteś tutaj? W tym wózku?
Aha, gdzie ona niby, gdzie ją widzisz?
Była, widzisz? Znowu tam szła. Dobra, teraz to nie ona. Ale, czyli musiała pójść tam na lewo. Czyli już tutaj nie ma, gdzie ty jesteś. A ja zdejmę bluzę, bo mi jest kurwa gorąco.
A, Johnny! Dobra, gdzie są te tajemnicze drzwi? A co tutaj mamy?
Aha. What a shit.
To jest...
Cool.
A!
Idealnie musiałem przyjść.
Nie!
Kellzy nie w bluzie.
Nie!
Nie, niemożliwe i niesamowite. Aj.
Nie, nie, nie!
Oj, psia krew. O.
Spierdalaj! Roxy, kurwo! Biegnę, biegnę, biegnę!
Oj, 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 oj.
Proszę, proszę, ukryłam się, ukryłam się.
Dobra. Słyszysz to? Ona kurwa chodzi i wącha.
Muzyka ucichła.
Jest najgorsze, jak to słychać, jak ona podchodzi i wącha.
Nie, dziękuję za taką pomoc, koleżanko.
O.
Koleżanko. Nie no, kurwa, proszę. Mogę to przybliżyć? Mogę.
Tak, tak, jasne, że tak. Możesz nawet sobie ten, przytrzymać przycisk, jakby, o, tak też można.
Ha, ja.
<laughs> Siedzi, kurwa.
Dobra, nie znajdzie mnie tutaj szmata.
No, nie powinna, bo już jej tutaj nie ma raczej blisko.
Ale słychać jej kurwa oddech ciężki.
No, może w kiblu siedzi.
Snajperka jebana. Gdzie są te skurwiałe drzwi? Proszę.
No, stąd przyszłaś, więc na pewno tutaj nie.
Mhm.
Oj. Oj, oj.
No nie! Roxy, wypierdalaj, błagam, nie! Nie, nie!
Oj.
<laughs> Nie. Jak ona mnie nie...
Jak Ej, ona... <laughs> Mówiłem ci, Roxy jest kurwa tak tempa.
Nie! Po mnie, po mnie, po mnie!
Oj.
Kurwa! Nie! Nie!
Dobrze, dobrze. <laughs> Co się dzieje?
Uciekam!
Nie wiem.
Ale głupia kurwa.
No.
Nie, ona biegnie, ona biegnie, słyszę!
Ona biegnie. Biegnij, biegnij!
Proszę! Proszę! Trzeba ją kurwa zgubić w tłumie.
Trzeba. Czemu wychodzisz stąd?
Żeby się ukryć przed tą szmatą.
A.
<laughs> Bezpieczne miejsce znalazłam. Się jej skryłam.
Bezpieczne miejsce.
Ale się kurwa wystraszyłam. Tutaj, tutaj trzeba iść, to jest dobry trop. Albo i nie. Albo i tak. Albo i nie. Czemu to jest... Aha.
No, wyszłaś po tej stronie znowu.
Nie widzi mnie. Nie no, kurwo.
Nie, nie, nie. Ona... Spokojnie, ona się nie skapnie, ona pójdzie stąd. Pójdzie stąd, tak?
Oby.
Ja pierdolę, ale ona jest tępa.
I to niby ona ma te oczy. I ona niby ma te oczy, przez które widzi wszystko.
No.
Chuja widzi.
Bezsensowna. Przerwa techniczna.
Przerwa techniczna była, ale...
Kurwo, cóż to za drzwi?
Spoko. Jest wyjście jakieś. O Jezu, przestraszyłem się, kurwa, tych drzwi.
Ale jestem też tutaj znowu.
No nie, jesteś po drugiej stronie.
Aha, już też byłam. Chodziłam tędy. Gdzie są tamte drzwi z tamtym znaczkiem, co miały być?
No.
Tutaj możemy gdzieś zagrać. Nie możemy.
Co my tutaj mamy?
Co?
Kto wie?
O kurwo. Ja pierdzielę.
Oj, jaj, jaj. Ja pierdzielę.
Proszę mi dać spokój, koleżanko.
Ajajaj.
Nic nie słyszałaś, kurwa. Ja pierdolę.
O!
Nie, tak, właśnie, że tak myślę. Wykurwiaj. Koniec odcinka. <laughs> Wkurwiłam się. Znowu jestem tutaj teraz? Mam wyjebane.
Uważaj, bo to jest ten typ z latarką.
Dobra. Nie, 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 nie!
O kurwa!
Nie!
Ja pierdolę.
Nie! Nie!
Nie, o!
Drzwi! To są te drzwi!
U! To są te drzwi.
Kurwo, kurwo, proszę. Ej, nie mogę tutaj wejść.
O! O!
Muszę tam wrócić?
Musisz znaleźć inne drzwi. No cóż.
Biednemu to zawsze.
No.
Piach w oczy i chuj w dupę. Blisko są, pewnie nie. Tutaj w tym miejscu, gdzie jestem, są te drzwi? Czy nie?
No, raczej nie.
Ja pierdzielę!
O kurwa.
Dobra, po mnie. To się będzie ładować tak długo?
O, ej, jest gift.
Jej!
Ja chyba nawet go nie znalazłem. O! Ej, to jest ten, którego mi brakuje.
No to widzisz.
Ej, czyli wychodzi na to, że teraz będziesz biegać dłużej.
O, bardzo miło.
Więc git. Bardzo miło. O, bateryjka.
Naładuję bateryjkę. Bateryjkę trzeba naładować.
Bateryjkę, wiadomo. Nie no, co za typ, kurwa.
Wy kurwa!
O kurwa, dobra.
Nie, to on nie wejdzie tutaj, nie wejdzie tutaj.
No, chyba dalej tu jest. Aj, karamba.
Po prezent trzeba się teraz wrócić.
No, na szczęście jest obok ciebie. Idę przykręcić, kurwa, kaloryfer jak Lucyfer.
Kurwo, wcale mnie nie widzisz.
Poszło już chyba, tak? Dobra, weszła sobie tam.
Hej.
Dobra, to możesz iść zapisać grę. Tylko nie wchodząc w paradę... Kurwa, się oplułem.
Radę.
Tylko nie wchodząc w paradę tamtemu typowi.
No wiem, właśnie tak się...
No tak.
Nie jesteś! Zamknij.
Aj.
Aj, Fonsi.
Żona nie może przejść przez to.
No i nie przejdzie.
Trzeba kucnąć, ona nie umie.
No właśnie.
Właśnie. Co?
Innym przejściem jakimś poszła!
Ona musiała się teleportować.
Wypierdalaj, Roxana. Przesada to jest po prostu przesadyzm tak zwany.
Przesada.
<laughs> Już prezent jest, to tyle chociaż.
Przesada. Dobra, to najważniejsze. Teraz można iść przechodzić grę.
Właśnie.
Dobra, jesteś na czystym terenie.
Gdzie mogą być tamte drzwi? One mogą być praktycznie...
Co?
Kurwa, wszędzie. Jakim chujem? Oszukane to jest, popierdolone.
Oszukane. Dobra.
Nie, dobra, nie znajdzie, tutaj nie ma szans.
Nie, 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 nie.
Co to było? Za jakiś kurwa...
Co za śmiech?
To nie był śmiech, ona wącha.
A.
No, oj.
Ja pierdolę!
No i jest.
Ale jest prezent złapany. Pół godziny, nie zrobiłam nic przez pół godziny jeszcze.
To akurat śmieszne.
Zdobyłam prezent. <laughs> Zupa z bobra. <laughs> Wypierdalaj z tą latarką, popierdolony zjebie. Mopiarzu, kurwa.
Jebany, kurwa, mypiesz.
Okej, ta muzyka jest bardzo, kurwa.
Mopik. Ej, Fonsi.
Pierdolę to. Szukam tego, wypierdalaj, co mnie kurwa gonisz? Zamknij mordę. Nie, nie złapiesz mnie, nie tym razem. A może... No mogę kurwa biec.
Nie, nie.
Tutaj nie możemy.
Mhm. Oh.
Ja tego nie zrobię nigdy. Gdzie są drzwi?
Zastanawia.
Ja się tam nie orientuję w terenie, ja nie wiem, gdzie ja jestem. Dobra, znowu w tym samym miejscu. Ja pierdolę, jeszcze raz tu się znajdę. To kurwa, popierdoli mnie coś. A tu jest strzałka, to jest jakiś znak.
No w sumie.
Tam były jakieś drzwi, ominęłam je.
<laughs> Co?
Tam o są A.
No. Nie, no co za... Przecież go kurwa nawet tu nie było.
No właśnie, w tym problem, o!
Oj.
Że jaki problem? Roxy, kochana, nawet się nie ma sensu chować tutaj przed nią. Tak mnie wywęszy swoim kurwa nosem psaranym. Gdzie jest zapis?
No na pewno nie tutaj. Gdzieś, aha, no to zajebiście.
No, jakim cudem? Dobra, chuj z nią, nie znajdzie mnie. Nie no, kurwa. Kurde, znaczy się. Torba. Idziemy po torbę. Mam wyjebane. Już teraz trzeba to speedrun.
No jak, kurwa?
Jak nie było go tam! Nie było
Bez sensu.
Nie, proszę.
Ona nie wie. Ona wie.
Się trzymała tak w napięciu.
Rozumiem.
Nie! Jak tam go nawet nie było? Dobra, dajcie mi spokój już. I patrzmy. Nie ma tutaj żadnego kurwa mopiarza. Żadnego.
Nic.
A zaraz jakiś mnie tutaj kurwa złapie. Jestem tego pewna.
Capnie i tyle będzie.
Tokio Drift.
O, dobra.
Dobra, gdzieś tutaj muszą być te drzwi.
Tak, muszą już w końcu gdzieś być tu. O. O.
O, siema.
O.
<gasps> Czy to jest to? Nie.
U.
To nie jest to. To jest to.
Biegnij, tak ci tylko powiem teraz.
Dobrze.
No. Trzeba biec. Aj, Fonsi, Diła.
What?
Już miałem takie, czemu nie biegniesz? Dobrze.
Po latach wlanych łez, co już daję mam biec?
Nie, tutaj wejdź po prostu sobie, żeby zapisać grę.
Oh.
Bo widziałem, że jest zapis gry. No. Pięknie. Lecimy. Teraz, kurwa, rozpierdalasz tę gierkę.
Rozpierdalam tę gierkę, giereczkę.
Rozpierdalasz. <clears throat> I co tutaj trzeba zrobić?
Rozpierdalam.
O, a co my tu mamy?
O. I siema.
O, siema.
Kolejna kurwa karcioszka.
Dobrze, tak. Security Breach. Uuu lala.
Ulala.
Wiesz, co tutaj się będzie działo?
U. Nie, muszę pilnować drzwi.
No, klasyczny FNAF.
Halo, mogę zamknąć? Proszę, o, dobra.
Teraz już możesz.
Halo.
Tylko pamiętaj, że tutaj masz energię przy drzwiach i jak ona się skończy, to koniec.
Aha. Kurwa.
I ten, jak klikniesz tab, to możesz sprawdzać, gdzie oni są. O.
Okej, czyli ona mnie teraz nie dotyczy. Czyli mogę otworzyć drzwi któreś. Te na przykład.
No na przykład.
Albo mogę je też zaraz zamknąć.
No pamiętaj, że tamte masz jeszcze zamknięte.
Mhm.
No, dobra.
Ona stąd poszła.
No to nie zamykaj ich, jak poszła. Chyba. Oj, on tutaj nawala w drzwi. Dobra. Ktoś. Więc te mogą być otwarte na razie. Tylko tak, żeby nie ten.
Kurwa, bateryjka ucieka. Boję się.
Nie bój się.
Mogę tam wejść?
No możesz zobaczyć. Może... Oj. Tu już lepiej zamknąć.
Kurwa.
Dobra, on jest tutaj, więc... Oj. Chyba z dwóch stron są.
Ło, jest tutaj. Chyba tutaj...
Oho.
Oj.
Oj, oj, jeszcze musisz wytrzymać. Tutaj masz czas. Ile musisz wytrzymać jeszcze?
O!
O.
Nie jest miło. Okej, on sobie idzie.
Nie jest miło. On sobie poszedł. A ona?
Ona również poszła.
Też. Dobra.
Damy radę.
Może.
Czy on do mnie idzie?
Dobra. Czyli patrz, ta górna kamera i ta dolna to są te drzwi twoje.
Okej. Czyli nikogo tutaj nie ma na razie.
No.
Ona idzie.
<clears throat> No ale nie wiadomo gdzie.
Pewnie tu. Ja już nie będę pierdolić. Już tutaj i tak wygrane mamy.
No, 20 sekund zostało, tak?
Tak, dam radę.
Oj, i drzwi się otworzyły, bo skończyła się energia.
Nie mogę dzisiaj się ukryć.
No, raczej nie wiem. Możesz się modlić, że tu nie wejdą na przykład.
Nie, nie wejdą, nie wejdą.
Oj.
Aj, a już tak mało brakowało.
Dobra, teraz muszę tak to taktycznie, a moje oczy. Taktycznie muszę drzwi na pewno mieć otwarte, bo tak bateryjka trochę...
O, właśnie, ten problem.
O, która kamera jest która? Zaraz zobaczymy. Trzeba ustalić co z tymi drzwiami i się dowiedzieć.
Zobaczysz. Mm.
Czyli jak jestem tutaj, to jest od...
Tak.
Te są drzwi chyba po lewej.
Nie, to nie są w ogóle drzwi do ciebie. Oni stąd mogą wychodzić, ale to nie są drzwi od ciebie.
A, okej. Te są. Tutaj są drzwi.
Tak, te są na pewno.
To są po prawej drzwi. Znaczy nie, to są po lewej. A to jest...
Po lewej.
To są kolejne drzwi. To są same? Nie, to są te same.
To są te same. No.
Czyli te będą drugie.
Nie, tutaj też nie ma. O, widzisz.
Tutaj są.
No to wychodzi na to, że ta i ta.
Tak, to jest po tej.
Tak.
Po prawej mojej.
Mhm.
Czyli ta i ta.
I ta.
No to co? No to cyk, lecimy.
No to cyk, lecimy. Aha, ona jest tutaj, co?
Ona jest tutaj na razie.
Mama relax. Aha, ona chodzi tymi drzwiami, które były zablokowane.
On jest tutaj już. Słyszę go.
Oj, Sodaroni. Tutaj na razie nic nie ma, chyba. Oj, jednak jest.
O, jednak jest, jednak jest, kurwa, nie!
Jednak jest. Aj, karamba.
Dobra, okej, to... Taka próba to była po prostu, tak?
No, wiadomo, próba to jest tu. Mirandone. Tutaj on jest, on pewnie tutaj przyjdzie.
On tu jest. Po której stronie?
O. On jest po lewej. O, tutaj pod drzwiami.
Okej, to po prawej mogę otworzyć. Tutaj mogę otworzyć, tak?
Nie, tutaj on jest.
Aha.
Tutaj nikogo nie ma. On już sobie poszedł też.
I oby...
O, co? Co jest? Ej, czaj, że ona musiała po prostu tędy przechodzić. O, ja też.
A się zesrałam.
O, on jest po prawej.
Tutaj jest on. Czyli mogę otworzyć od lewej. O, jednak nie mogę.
Oj, oj nie, jednak nie. Się miejscami zamienili. Chuje. O, ona już tutaj w drzwi nawala. A, poszła sobie.
On już sobie tutaj idzie do tych drzwi, a ona poszła.
O, on idzie do tych prawych drzwi, a ona sobie poszła już.
Czyli mogę otworzyć te.
Nie, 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 nie.
Nie te.
Nie te. Te.
Czy oby na pewno?
No. O, on sobie idzie stąd w ogóle.
Okej, dobra.
Dobra. A co z nią? Co z tamtymi drugimi drzwiami?
Czysto. On zaraz wróci chyba.
Nie wiem, co on tam robi. On stoi, on sobie poszedł gdzieś. Aha.
Ona tu jest. Czyli zaraz tutaj będzie, ona jest tam, tutaj o gdzieś.
No, tak. Ale nie wiadomo, po której, gdzie pójdzie.
Te myślę, że mogę otworzyć. Albo i nie, ona tu jest.
Aha.
On idzie tutaj, tędy.
O.
O.
No i dobra, to jest czysto.
Tu jest czysto, czyli te otworzymy.
Po lewej. Nie, to tamte były, gdzie było czysto. Było. Bo nie wiem.
Czy dalej jest?
Jest.
Jest.
Oj.
Oj, naprawdę?
Kurwa. No nie!
O, ja!
Aaaa.
Za długo były zamknięte.
Tego się nie da zrobić.
Co to kurwa?
Co to było?
FNAF be like. Freddy FNAF, wiadomo.
Ach. On tu idzie. Od której strony?
O, hihi.
Chyba od tej. Proszę, oby to była ta strona.
Ale jeszcze nie musisz zamykać.
Muszę. To nie od tej.
No nie.
On tutaj nawala.
O, dobra. O, tam gdzie się pokazuje takie czerwone, tam, tak, to coś się tam dzieje.
Tutaj na razie... Tam jest Roxy, co nie? Ona się teleportowała.
I po co? Nie wiadomo.
O, jestem tam.
O, aha.
O, teraz się zamienili miejscami.
Zmieni się.
O nie, teraz gdzieś idzie.
No. Tamten już poszedł sobie w ogóle stąd. Więc możesz otworzyć tamte drzwi teoretycznie.
A te mogę zamknąć na przykład.
No, możesz, ale czy trzeba? To nie wiem. Oho. O, idealnie.
Idealnie. On jest tutaj. Tutaj jest czysto.
No jej już nie ma. To możesz otworzyć.
Tutaj sobie pykniemy.
No. Dobrze.
Go też już nie ma, okej.
Czysto.
Coś tutaj słyszę.
No. O, ona tu jest. Widziałem jej dziób. Pysk. Nie po tej stronie, nie ta strona.
Tutaj?
Tak, to ta. Widziałaś ją?
No tam była, widziałam ją.
Tak.
On chyba też tamtędy idzie.
Nie wiadomo. No jeszcze nie musisz. A nie, on jest tutaj. Gdzie ona? Tam, no.
Aha, okej. Dobra, ona sobie poszła.
No ona se poszła, to można otworzyć. Chyba. A, on teraz to idzie. To trochę nieciekawie.
Czemu jest otwarte?
Tak, to jest otwarte. Ale to jeszcze nikogo nie ma. Też.
Będę słyszała, jak ktoś sobie będzie szedł.
No.
Ile jest czasu? 6 sekund.
30 sekund.
Mamy tyle bateryjki, starczy.
No nie wiem, przy dwóch zamkniętych drzwiach?
Przy jednych. On tutaj nawalał, poszedł sobie.
Tak, i poszedł sobie.
Ona gdzie idzie, dokąd?
Nie wiadomo, ale może...
Dwa jest wolne, obydwa.
Zamknięte. No i koniec.
Żaden koniec. Jest jakieś odliczanie takie śmieszne.
To...
3, 2, 1.
3, 2, 1. I teraz zapisz grę lepiej. O, oj, nie, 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 nie!
Nie! Nie! Nie! Nie!
Ciesz się, że te noce trwają 2 minuty chyba.
Ciesz się!
Tak.
Nie!
No to zaraz zagramy we FNAFa 1, gdzie trwa kurwa noc 10 minut.
Dobrze.
I zobaczymy, jak będziesz musiała...
To jest łatwiejsze.
To? Co, FNAF 1?
FNAF 1, tak.
Okej, zapraszamy niedługo na serię, jak przechodzisz całego FNAFa 1.
Dobrze.
Zobaczymy.
Okej, on idzie chyba do tych drzwi.
On idzie tam do Roxy jakby. To jest jego strona, no nie?
Do tych drzwi?
Nie, on stamtąd właśnie poszedł.
Chyba obydwoje idą.
No, nie wiem. Teraz to jest cicho po tej stronie całkiem, to może... Oni są oboje tutaj.
Mhm.
Aha.
Dobra.
No, dobra. A on gdzie idzie? A, też on idzie tutaj. A, no to...
Okej.
No to fajnie, o.
Ona zaraz idzie pewnie tam.
Poszła sobie. Może, ale na razie jeszcze nie jest blisko. Ich nie ma w ogóle. Oni gdzieś chodzą, ale ich nie ma nigdzie.
Oj, chyba. Musiałam to zrobić, bo po prostu...
Mhm, rozumiem.
Okej, tutaj nikogo nie ma.
No, no tutaj też nie.
Tutaj też nikogo nie ma.
O. Gdzie jest Roxy?
Tutaj. Już nie.
No była i się zmyła. A na środkowej? Okej, ona jest na środkowej.
Oj.
Nie wiadomo, gdzie pójdzie, w którą stronę. Monty Snack pójdzie pewnie tam. O, ona idzie w stronę Monty Snacksa.
Ona idzie tam. Okej.
Dobra.
A on jest tutaj dalej.
O, on też tutaj jest. No to oboje się spotkałem przy zamkniętych drzwiach.
No i bardzo miło. Ona tam kurwa stoi.
No i bardzo dobrze. No tak.
Jak zaraz się wróci jebana.
<laughs> Nie no, co ty? A, już myślałem, że się wraca. O.
Ja też tak myślałam. On chyba tutaj... Okej, teraz on tutaj przyjdzie pewnie zaraz.
No. Aj, Fonsi.
Okej. Ona tutaj idzie.
Okej. A.
Ona jest tam, po tamtej stronie.
Ona chyba wróciła z powrotem tam. No, była i poszła sobie gdzieś.
Poszła. Ona...
A, ona przy drzwiach tam stoi. Tamtych.
Zjebana tu jest.
No tak, no mówię.
Aha.
Że przy drzwiach tych środkowych.
No, kurwa.
Chyba... Ej.
Poszedł. Chyba bateria pika.
Wygrałaś, zapisuj grę. Zło, wygrałaś.
Gdzie zapis, gdzie zapis, zapis? Proszę!
Tak. Musi się udać, musi się udać. Musi się udać.
Jezu, tak!
Tak, dobrze!
Tak!
Dobrze! Brawo!
Udało się. Zamknij się, kurwa, już to udało mi się zrobić.
O, dobrze.
Co mam teraz począć?
O, musisz znaleźć VIP room i tam wyjść.
Okej. Tylko gdzie to kurwa jest?
Dobra.
Proszę mi powiedzieć.
Nie wiadomo.
A, dobra. Spierdalam. O Jezu, ale się wystraszyłam.
O, hej. Aj, Fonsi!
Zapisane. Jakby się jednak nie zapisało.
Zapisane, relaks. Nie, weź.
Dobrze.
Dobrze, widzowie, kończmy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na pewno tak, jestem tego pewny. Więc tyle i bardzo fajnie. Dajcie łapkę w górę, komentarz miły i suba na tym kanale i będzie więcej FNAFa i wszystkiego innego fajnego i innych horrorów fajnych i nie tylko horrorów, ale to pewnie głównie. No, to tyle.
I na Twitchu też może tak.
I na Twitcha wejdźcie, dobrze. I na Instagramy i wszystko. Także to tyle. Na razie się do następnego odcinka. Adios.
Adios!
No tak.